Procol Harum, Whiter Shade of Pale w soundtrackowej wersji z, z filmu Radio na fali, The Boat That Rocked, rok dwa tysiące dziewiąty, a no cóż, prowadzi nas to do też pewnego tekstu, czyli do Batmana Białego Rycerza, przedstawia Harley Quinn. To trzeci komiks z uniwersum, którego można nazwać umownie uniwersum Białego Rycerza, które rozwinięte i stworzone zostało przez Seana Murphy'ego w tytułach Batman Biały Rycerz i Batman Klątwa Białego Rycerza. No a teraz mamy komiks opowiadający o losach Harley Quinn. Akcja dzieje się po tym, jak Azrael starł w proch wszystkich przestępców z Gotham. Jest to relatywnie bezpieczne miejsce, ale nie może być tak dobrze. Gotham zbyt bezpieczne, no nie stałoby się ciekawym elementem fabularnym. Pojawia się nowy tajemniczy przestępca zwany producentem, który ma na celu stworzenie nowej bandy złoczyńców, co oczywiście będzie powodowało konieczność powstania kolejnej grupy bohaterów, superbohaterów, którzy będą tym złoczyńcom się przeciwstawiać. Główną antagonistką bohaterów komiksu Batman Biały Rycerz przedstawia Harley Quinn jest gwiazdka seryjna morderczyni, kiedyś aktorka, która co prawda nie odniosła wielkiego sukcesu. Dlaczego? O tym dowiecie się oczywiście z komiksu, natomiast teraz staje się seryjną morderczynią. A że jej metody działania przypominają co nieco metody działania Jokera, to agent F B I Hector Quimby prosi o pomoc, a właściwie przekonuje do pomocy Harley Quinn, no bo w końcu kto może znać Jacka Napiera, znanego także jako Joker, lepiej niż jego była partnerka, także psycholog, który starał się wyprowadzić go na dobrą drogę. Nie ma w tym komiksie Batmana, bo Batman siedzi w więzieniu, czyli Bruce Wayne, ale gdzieś tam z tylnego siedzenia stara się pomóc gothamskiej policji, no i Harley Quinn odnaleźć przestępców. Co ciekawe, jakby samo śledztwo jest jednym z tematów tego komiksu. Drugim jest próba odnalezienia samej siebie przez Harley Quinn, pogodzenia się po pierwsze z własną przeszłością, po drugie z macierzyństwem i opieką nad dwójką dzieci, plus dwoma hienami, co zresztą jest tutaj też dość ciekawie rozegranym, rozegranym pomysłem. Autorką scenariusza jest tutaj Kathleen Collins, za rysunki odpowiedzialny jest Matteo Scalari i rzeczywiście fabułę tworzą bardzo ciekawą, zgrabnie opowiedzianą przy pomocy całkiem atrakcyjnych kadrów. Dowiadujemy się więcej o tym świecie, który stworzył Sean, Sean Murphy. Przede wszystkim o relacji Jacka Napiera i Harley Quinzel.
w retrospekcjach, które stanowią znaczną część fabuły. Fabuły, która opowiada nam o tym, jak ważne jest, żeby znaleźć samego siebie, a przede wszystkim, żeby nie pomagać osobom, którym nie jesteśmy w stanie pomóc i nie uzależniać naszego życia od tego, żeby próbować tym osobom pomóc, bo one są naszym wrogiem, plus ta paranoiczna czasami chęć pomocy drugiej osobie jest także tym, co będzie nas niszczyć i jest naszym wewnętrznym wrogiem. Jeśli patrzymy na to z perspektywy typowej superbohaterskiej opowieści, to jest to opowieść dobra, acz mało superbohaterska w swojej, w, sama w sobie. Narracja jest bardzo sprawna, strona wizualna znakomita, a w ogóle cały świat, który stworzył Sean Murphy, jest takim bardzo fajną odtrutką na pewne słabości, które często pojawiają się w głównonurtowej opowieści o Mrocznym Rycerzu, czy też o całym świecie, którym Mroczny Rycerz zamieszkuje wraz z szeroko rozumianą Batrodziną, czyli grupą sprzymierzeńców, czy w końcu niekoniecznie są z nimi powiązani jakimikolwiek więzami. Muszę powiedzieć, że ten, ta seria zapoczątkowana przez Seana Murphy'ego bardziej mi się podoba niż czytanie głównej opowieści o samym Batmanie. Być może te takie różne opowieści osadzone trochę obok i cieszą, w której twórcy mają zdecydowanie większą wolność w kreowaniu światów, lepiej się sprawdzają niż takie mainstreamowe opowieści o superbohaterach.